Odkąd pamiętam, coś mi puchło. Puchło i bolało. Byłem ruchliwym dzieckiem, więc nie wzbudzało to żadnych podejrzeń. Przyzwyczaiłem się przez lata do tego, że, że mam te swoje obrzęki, ale czekanie na nie było koszmarem. Potem jeszcze pojawiły się rozdzierające bóle brzucha. Za każdym razem lądowałem na sorze z jakimś podejrzeniem zapalenia wyrostka, jelita wrażliwego, a nawet nowotworu. Dwa razy wylądowałem na stole operacyjnym i nic. Pewnego razu po wizycie u stomatologa spuchła mi cała głowa. Była jak wielki balon. Na sorze dostałem zastrzyk w gardło, którego efektem był jeszcze większy obrzęk rozchodzący się na krtań. Prawie się udusiłem. Czułem, że umieram. Tym razem obrzęk sam ustąpił. Miałem szczęście. Za każdym razem ocierając się o śmierć, słyszałem od lekarzy jedno. Widocznie pan tak ma. Nie potrafili mi pomóc, bo, bo nie znali mojej choroby. Dopiero po wielu latach frustracji, ale przede wszystkim obawiając się o własne życie, trafiłem do specjalistycznego ośrodka, w którym, w którym ustalono, co mi dolega. Tak wygląda życie pacjentów cierpiących na H A E. Dziedziczny obrzęk naczynioruchowy. Nie wszyscy chorują tak samo, dlatego diagnoza jest tak trudna. Objawy wprowadzają w błąd niejednego lekarza. Dlatego średni czas diagnozy w Polsce trwa około trzynastu lat, a chorobę do tej pory udało się ustalić tylko u trzystu czterdziestu pacjentów. Prawdopodobnie co najmniej drugie tyle czeka, aż ktoś rozpozna ich objawy i udzieli im pomocy. Wielu niezdiagnozowanych dusi się w trakcie obrzęku krtani, ponieważ nikt nie jest w stanie ich uratować. Uduszenie grozi też tym zdiagnozowanym, jeśli nie zdążą zareagować na czas.
Pomóż tym, którzy jeszcze nie są świadomi, że chorują. Pomóż im zawalczyć o oddech i zatrzymać ból.